Ja się nazywam Jerzy Śliwa, reprezentuję Stowarzyszenie Zawodowych Mediatorów. Rzeczywiście reprezentuję Stowarzyszenie Zawodowych Mediatorów i bardzo się cieszę, że akurat ten głos bardzo koresponduje z tym, co pan powiedział.
Trochę głośniej prosimy.
Postaram się jak najkrócej, bo w moim przekonaniu największy problem polega na tym, że nie mamy myślenia o społecznym wymiarze wymiaru sprawiedliwości, to znaczy o uspołecznieniu tego. Od dawna się o tym mówi. Pamiętam kilka lat temu jeden z ministrów sprawiedliwości powiedział, że jak w Polsce 12,5 miliona spraw zostanie przekroczonych, to będziemy mieli zapaść polskiego państwa. Teraz z tego, co słyszałem, jest 16, łącznie z KRS-ami. A wymiar sprawiedliwości nadal tak jakby się w ogóle tym nie przejmował, to znaczy naprawia sam siebie. Zastanawiam się, ile jest ingerencji tak naprawdę państwa, to znaczy tak jakby się nic nie zmieniło w polskiej PRL-owskiej przeszłości, bo na przykład jakby ludzie, którzy biorą śluby w Polsce, są w zupełnie innej sytuacji niż na Zachodzie. Tam ludzie się rozwodzą, sąd interesuje się tylko tym. A w Polsce sąd interesuje się wszystkim, władzą rodzicielską, opieką, wszystkim wszystko sąd musi uregulować. A jednocześnie tak naprawdę wymiar sprawiedliwości nie jest żadnym wymiarem sprawiedliwości, który chroni obywateli. Ja nie znam chyba takiego sędziego, który rozpatrywałby swoją sprawę w takim poczuciu, że mam pokrzywdzonego przedsiębiorcę i teraz ja mam tak to zrobić, żeby on po prostu nie poniósł szkody. Dla wymiaru sprawiedliwości pół roku to jest krótki horyzont, a dla przedsiębiorcy tydzień to jest krótki horyzont. I w związku z tym no, funkcjonowanie tego systemu kompletnie się nie sprawdza. I taką rzecz najważniejszą, która dla mnie jest symptomatyczna, chcę zaapelować do pana ministra publicznie. W tej chwili prace, które trwają nad kodeksem postępowania cywilnego, które funkcjonujące na świecie od 40 lat mediacje, które zmieniły całkowicie rzeczywistość światową, a przede wszystkim wymiaru sprawiedliwości w Stanach Zjednoczonych, w krajach anglosaskich, w tej chwili konstruowana jest tak, że w Polsce państwo chcecie wprowadzić przymus mediacji dla prawników. I dla mnie zdumiewające jest to, że w 2014 roku mamy do czynienia z tak potężnym nihilizmem, że nikt nie chce rozmawiać w wymiarze sprawiedliwości z mediatorami, nikt nie chce rozmawiać z tym rynkiem. Wymiar sprawiedliwości zrujnuje za chwilę rynek mediacji, wyeliminuje w ogóle organizację mediatorów.
Mam nadzieję, że zaraz minister na ten temat się wypowie i odpowie panu.
Chcę do pana zaapelować, żeby te prace nad KPC wreszcie zaczęto z ludźmi na ten temat rozmawiać. Te zapisy są niebezpieczne, te, które są w tej chwili przygotowane przez ministerstwo.
Bardzo dziękuję. Kolejny tutaj mówca, bardzo proszę.